Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku na wstępie mam dla was dobrą wiadomość, bo wczoraj do mnie napisał mój znajomy, który tą 60 nam remontował, że skończył już ją i możemy po nią jechać. Więc dzisiaj nagrywam wam tego vloga, ten odcinek, jak po nią pojedziemy, więc wy na wstępie oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po 700 subskrypcji oraz zostawcie pod tym filmem 30 łapek w górę, żebym wiedział, że seria się wam podoba. No i bez przedłużania wsiadamy do Renaulta, do Renówki. No i jedziemy do mojego znajomego odebrać wyremontowaną 60. O, Pimpek, uważaj, żebym cię nie przejechał. Dobra. To jak widzicie, mamy jeszcze tą lawetę, czy taką, o. Cały czas ją trzymam, ale już niedługo będziemy mogli będę mógł ją oddać sąsiadowi. Podziękować, że pożyczył na czas właśnie naprawy tej 60. Dobra, ja sobie zamknę jeszcze te drzwi, żebyśmy mogli... Wiadomo, na drogę tak nie powinno się jeździć z otwartymi drzwiami. Wreszcie 60 będzie na gospodarstwie. Będzie pomoc dla Renaulta troszkę. Nie dużo, no wiadomo, 60 to dużo koni nie będzie mieć. Dobra. Tak jak właśnie poprzednim razem, tak jak jechaliśmy do mojego znajomego, to też wam zrobię przerwę, cięcie zrobię wam, bo nie chcę, no bo po prostu nie ma sensu nagrywać takiego długiego filmu, no bo tam trochę mamy do niego. Tak jak mówiłem ostatnio, że ja 40 minut jechałem, więc nie opłaca się nagrywać takiego długiego vloga. Z praktycznie samej jazdy, więc nagram wam, jak już będę dojeżdżał do tamtej wsi. My teraz będziemy cały czas jechać, oczywiście. Czyli sam będę jechał. A dla was to będzie praktycznie sekunda. I już zobaczycie, jak będę wjeżdżał do kolejnej wsi, więc co, ja na chwilę się z wami żegnam. Widzimy się za chwilkę. No więc dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Dla was krótkiej, dla mnie trochę dłużej. Widzicie, ja już sobie właśnie dojeżdżam pomału do wioski mojego znajomego. Już powiem wam, że już się sam nie mogę doczekać, jak ta 60 wygląda nowa, wyremontowana.
A za chwilę się właśnie z tego wszystkiego dowiemy. Ja też właśnie widziałem w komentarzach, że się też nie mogli się doczekać, kiedy wreszcie ta 60 wraca z remontów. Więc dzisiaj nadszedł ten moment właśnie. A jeśli oglądacie to do tego momentu, no to oczywiście napiszcie komentarz hashtag 60, a przypnę wam oczywiście serduszko. Nie wiem, może napiszcie 60, nie cyfrą, tylko nie liczbą, tylko słownie napiszcie to. Wjeżdżamy do Starowsi już. Dobra, więc jak pamiętacie, to był trzeci dom za mostkiem. Tutaj drugi. To już będzie tutaj, jak ten samochód właśnie przed tą panią. Może ją przepuścimy. Jak widzicie, tam już coś stoi, jakaś 60, ciekawe czy to nasza. No, wjeżdżamy. No, tutaj to trochę ciasno do tego naszego znajomego. No dobra, jakoś tak. Może wiecie co, ja bym sobie może wykręcił jakoś tutaj. Wycofał, znaczy tyłem to może wycofam. Wiecie? No to chwilka. No niech chłopina przejdzie. Wow, tutaj, o, tam jedzie coś. Tam chyba nic nie jedzie. No tam coś jedzie. Wow, tu jeszcze rozwalimy Renaulta przy okazji. Trochę. Dobra. No wiecie co, ja to sobie tą 60 tutaj... Wow, kurde, i coś się tutaj... Może tutaj ciasno trochę. Wow, jeszcze tutaj rozwalimy. Wow, zatrzymaj się, chłopcze. Nie trąb, nie trąb, już się zbieram. No tutaj załadujemy ją takim. Dobra, to otworzymy. Otwieramy to. Dobra. I co, to jest ta nasza, to jest 60? Nie, to jest, widzę, że tutaj 355, jak widzicie, ona nawet ktoś sobie już czeka na kogoś. Tu mamy, widać, że to jest, co tu mamy? To nie nasze, no. A też widać, że w remoncie. A tu jest chyba nasza, tak? To jest 60? Tak jak widzicie, 60, ładna, piękna. Pięknie wyremontowana. Aż się świeci ten lakier czerwony. Gdzie 4x4 nie ma, no bo tak mówiłem, że na razie 4x4 nie będziemy dokładać. Może kiedyś, jak będą na to pieniądze.
O tutaj wszystko ładnie też odmalowane. Trzeba będzie przerejestrować, bo tu widzicie taka naklejka tylko. Tu silnik ładnie odmalowany. Tam parę części mówił mi, że powymieniał. Dobra, no to otwieramy drzwi. No, zamknę sobie tutaj też te drzwi, no i odpalamy no. Pierwsze odpalenie. Odpali? Jak myślicie, odpali? Myślę, że tak, no to odpalamy. O. Ale zawyła te dźwięki. Dobra, no to wjeżdżamy mało. Już mi się podobają te dźwięki, powiem wam. Sobie wjedziemy, żeby ją nie obedrzeć czasem. Tam nic nie jedzie, chyba nie jedzie, dobra. Dobra. Dobra, uznajmy, że tego człowieka tutaj nie było. Bo wiecie, niestety tutaj. Dobra, to wjeżdżamy pomalutku. Czekaj, wejdzie czy nie wejdzie? No wejdzie, ładnie, pięknie wejdzie, dobra. Te drzwi otwieramy. Dobra, i wjeżdżamy. I zaraz będziemy oczywiście wracać. Dobra. Tylko drzwi zamknę. Dobra. Tam nic nie jedzie. Można wyjść. Dobra, to trzeba tutaj pozamykać oczywiście, dobra. Czy powiem wam, że 60 nie zgasiłem aż tego wszystkiego? No to ją zgasimy, żeby nie chodziła na darmo. Dobra, zdążymy wsiąść. Dobra, tam. Niech przejedzie. Uznajmy, że go tutaj nie było. Dobra, można jechać. No i wracamy z 60. Powiem wam, że trochę mnie kosztował ten remont. Ale to się zarobi z plonów, tam z przychodów z gospodarstwa, wiecie, to nadmiar świń się sprzeda jakiemuś sąsiadowi na mięso, jak wiecie. Na kiełbasę, szynkę i będziemy jeść. Sąsiad będzie jadł. Dobra.
No i w kolejnym vlogu, odcinku jakiejś pracy 60 już. Będziemy ją testować. Trochę ją przepalać. Dobra, ten się będzie wlókł. Dobra, wyprzedzamy tu, chociaż tu zakręt jest, powiem wam to. Nie będę wyprzedzał. Tam z naprzeciwka jedzie, więc co? Ja na chwilę zrobię cięcie. Będę teraz cały czas wracał, więc widzimy się za chwilkę, jak już będę wjeżdżał na naszą wieś, więc widzimy się za chwilkę. No więc dobra, jak widzicie, już sobie właśnie dojeżdżam do naszej wsi. Zaraz będziemy tutaj skręcać w prawo. Nasze gospodarstwo 60 się tam jakoś trzyma. Na tyłu, z tyłu. Więc zajedziemy, wypakujemy ją, trochę ją obejrzymy i będziemy kończyć ten vlog na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się taki vlog oczywiście spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, bo ostatnio zauważyłem, że dość sporo osób ogląda mój kanał, moje filmy, ale nikt kanału nie subskrybuje, więc bardzo by mi było miło, gdyby te osoby po prostu zostawiły suba, subskrypcję na moim kanale. Tutaj trochę tak chyba za szybko jadę, bo ta 60 no zaraz wypadnie stąd. Trochę trzeba zwolnić. Tutaj pole po rzepaku czeka na kultywatorowanie. Albo to stależujemy, wiecie. No tutaj to można albo na tym polu bym rozrzucił także obornik. Ale to zależy od naszych świnek. Jeśli zdążą wyprodukować na tyle obornika, żeby na polu ten gnój rozrzucić, no to będzie fajnie. To fajna akcja będzie oczywiście. Dobra, więc już jesteśmy na gospodarstwie. Ja myślę, że gdzieś światło zgasimy. Na gospodarstwie nie potrzeba, więc ja ją gdzieś tutaj gdzieś ją rozładujemy. Dobra. Gasimy Renaulta. Jeszcze tylko to tam otworzę z tyłu. O. Skojarzymy to wszystko, dobra. Dobra, trzeba otworzyć tam. Sorki za krótkie cięcie, ale mi się GoPro rozładowało i musiałem baterię nowe włożyć, więc już wsiadamy te 60. Musimy zjechać teraz jakoś uważnie stąd. Och, te dźwięki, ta 60 pokazuje, że... Ło, to tu tak krzywo, żeby nie zepsuć. Dobra. Sobie ją odstawię gdzieś tam na przodzie.
Tu ją w cieniu sobie postawię, żeby się nie nagrzało. Dobra. Chyba dźwięk, jak tam silnie, właśnie zamkniemy to. Jak tam to wszystko, to się ładnie wszystko kręci. Powiem wam, że ładna 60 nawet. Tu się kręci ten już od wałka. W środku też nie tak źle. Wszystko ładnie. Taki zoom tutaj. To co, jeśli wam się taki odcinek spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów na moim kanale. Ja wam dziękuję za oglądanie takiego materiału. Do kolejnych, trzymajcie się, no i cześć.